Można użyć broni palnej, gdy zaistnieje co najmniej jeden z następujących przypadków. 1. Konieczność odparcia bezpośredniego, bezprawnego zamachu na a. Życie, zdrowie lub wolność uprawnionego lub innej osoby albo konieczność przeciwdziałania czynnościom zmierzającym bezpośrednio do takiego zamachu. B. Ważne obiekty, urządzenia lub obszary albo konieczność przeciwdziałania czynnościom zmierzającym bezpośrednio do takiego zamachu. C. Mienie, które stwarza jednocześnie bezpośrednie zagrożenie życia, zdrowia lub wolności uprawnionego lub innej osoby, albo konieczność przeciwdziałania czynnościom zmierzającym bezpośrednio do takiego zamachu. D. Nienaruszalność granicy państwowej przez osobę, która wymusza przekroczenie granicy państwowej przy użyciu pojazdu, broni palnej lub innego niebezpiecznego przedmiotu. E. Bezpieczeństwo konwoju lub doprowadzenia. 2. Konieczność przeciwstawienia się osobie A. Niepodporządkowującej się wezwaniu do natychmiastowego porzucenia broni, materiału wybuchowego lub innego niebezpiecznego przedmiotu, którego użycie może zagrozić życiu, zdrowiu lub wolności uprawnionego lub innej osoby. B. Która usiłuje bezprawnie odebrać broń palną uprawnionemu lub innej osobie uprawnionej do jej posiadania. Trój bezpośredni pościg za osobą, wobec której a. Użycie broni palnej było dopuszczalne w przypadkach określonych w pęk AT1 lit AD i pęk FT2. B. Istnieje uzasadnione podejrzenie, że popełniła przestępstwo o charakterze terrorystycznym, zabójstwa, spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, sprowadzenie zdarzenia lub niebezpieczeństwo zdarzenia zagrażającego życiu lub zdrowiu wielu osób, albo mieniu w wielkich rozmiarach, zgwałcenia, wzięcia lub przetrzymywania zakładnika, rozboju, kradzieży rozbójniczej lub wymuszenia. 4. Konieczność a. Ujęcia osoby, wobec której użycie broni palnej było dopuszczalne w przypadkach określonych w pęk AT1 literatura AD i punkt AT2, wobec której istnieje uzasadnione podejrzenie, że popełniła przestępstwo, o którym mowa w 3 literatura B. Dokonującej zamachu, o którym mowa w pęk AT1 literatura D lub E. Jeżeli schroniła się w miejscu trudno dostępnym, a z okoliczności zdarzenia wynika, że może użyć broni palnej lub innego niebezpiecznego przedmiotu. B. Ujęcia lub udaremnienia ucieczki osoby zatrzymanej, tymczasowo aresztowanej lub odbywającej karę pozbawienia wolności, jeżeli ucieczka tej osoby stwarza zagrożenie życia lub zdrowia uprawnionego lub innej osoby.
Istnieje uzasadnione podejrzenie, że osoba ta może użyć materiałów wybuchowych, broni palnej lub innego niebezpiecznego przedmiotu. Pozbawienie wolności nastąpiło w związku z uzasadnionym podejrzeniem lub stwierdzeniem popełnienia przestępstwa, o którym mowa w 3 literatura B.